Siemano widzowie, z tej strony Mati, a dzisiaj kolejny odcinek właśnie z Minecrafta. Dzisiaj ogólnie będę chciał zejść do kopalni. O, ziemniaczki. Dziękuję bardzo. Więc właśnie tak. Yy, zejdziemy do kopalni. Weźmy sobie crafting, bo pewnie mi się przyda. Yy, poszukamy żelaza, diamentów, no i takich różnych właśnie yy, węgla, no i takich surowców. Więc hmm, nie wiem, czy się wkopywać, na przykład może już iść dalej. Yy, na pewno weźmy sobie łóżko. Yy, więc w sumie moglibyśmy iść dalej gdzieś i może się natrafimy gdzieś na jakąś kopalnię. Yy, bo na pewno mi się przyda taka kopalnia. Yy, tylko możemy się przespać w sumie, bo się robi noc. Yy, więc dobra, tutaj kładziemy sobie łóżko, no i idziemy spać. Dobra, wstałem sobie wcześnie rano, co to? Nie wiem, dobra. Witamy, osadniczka. O kurczę! Dawaj mi złote rzeczy! Dawaj mi złote rzeczy! Rozbrajam cię, a masz, a masz. No, dzięki. Czemu? Czemu hełm? Czemu nie klata? Ja się pytam, dobra, żegnam was, piękna wiosko i wyruszamy dalej w poszukiwaniu e, jest jaskini. No. Dobra, widzowie, już po długich tej chodzeniu znalazłem jakiś cave. Więc chyba właśnie do niego tutaj będziemy schodzić. Tam widzimy węgiel. Więc zjedzmy sobie i będziemy tam schodzić. Dobra. Mamy ścierkę, mamy glo, więc myślę, że będzie wszystko dobrze. Już mamy tutaj węgiel, skoczmy sobie do wody. Yy, I wykopmy sobie węgielek. Tak, zrobimy sobie pochodnie. Kurczę, mogłem tego nie wykopywać, ale dobra. Zrobimy sobie pochodnie, zrobimy sobie wszystko. Kurczę, ty wodo jedna. Czekaj, mam jakiś dirt, dirt, dirt. O, tutaj. O, no i super. I sobie wykopiemy to hopa, hopa, hopa. Tam jeszcze, tam jest jeden, więc sobie się przekopmy. Tutaj też mamy. Węgiel będzie nam potrzebny, żeby przypalić, w ogóle pochodnie zrobić, przepalić to, co zdobędziemy. Więc właśnie tutaj będzie dobrze. Więc na początku weźmy sobie patyki, zróbmy. Patyki, patyka, patyka. Patyka sobie zróbmy. I teraz zróbmy sobie pochodnie trochę. Trochę pochodni.
Yy, och, super. I weźmy sobie pochodnie. No, trzydzieści pochodni powinno wystarczyć. Więc chodźmy sobie do ciemności. Tam widzimy dwa creepery. O my god. Dobra, na początku jeden, na początku jeden. Czy mi wybuchnie? Tak, wybuchnie. Ale coś się zlagowało. Ten drugi? Ty, ja nie widzę tego drugiego. To źle. To źle, że ja nie widzę tego drugiego, nie? Nie wiem, może gdzieś się zapodział. Dobra, e, tu jest węgiel. Sobie wskoczmy. O kurczę, creeper, creeper. Właśnie, właśnie, właśnie ciebie, ciebie szukam, wiesz. Ciebie. No ja cię, każdy mi wybucha. Co to ma znaczyć w ogóle? Ja tego nie pojmuję. Mamy tutaj węgiel, więc sobie go wykop. Patrzcie. Ja tego nie pojmuję. Widzę tutaj węgiel, więc go sobie wykopuję. Eee, dobra, tutaj. Eee, e, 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 e. Co my tu mamy? My, my, my. Gdzie jest żelazo? Kurczę, ten cave jakiś mały. Się wydawał taki, się wydawał duży, a jest mały. Może tutaj coś jest. No, dobra, chyba nie. Dobra, wracamy. Ja, ja, ja wracam, ja. Tutaj nie ma co. Tutaj jest słabo. Coś, coś tutaj trochę... A, no jeszcze to, no to świetnie się pobawimy jeszcze. Opa. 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 Dobra. A jeszcze ty, to? A kysz. A kysz. Ty, ty, ja zaraz ginę. O, kurczę, ja muszę uważać trochę. Dobra, zjedzmy sobie chlebek. I chodźmy na powierzchnię. Dobra. Opa, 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 opa. Mm, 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 mm. Jo! O. <laughs> Dobra. Widzów. Tutaj mamy cave'ik. Ej. Nic nie powiedziałam, okej? No dobra, to jest taki mini cave. Tam może coś jeszcze jest. Siema, owca. Mogę, mogę cię ukatrupić? Chodź tu, chodź tu, chodź tu, no siema. Jeszcze ciebie, ciebie, ciebie. Ciebie! No, no super, no i świetnie. Idziemy sobie, pa, pa. Idziemy szukać cave'ów, bo ja muszę... O, tutaj może coś będzie jakieś żeluzko. Mi się by przydało jakieś żeluzko.
Widzimy, że tutaj już się robi ciemność. Dobra, tu nic nie ma. Mamy węgiel. Dobra, zobaczmy, co mamy tutaj. Wykopmy go sobie. Nam się przyda, żeby coś przepalić, chociaż na razie jeszcze nie mam co przepalić. Ale dobra, trudno. <clears throat> Będzie na później, nie? Dobra, wykopmy sobie. Kurczę, ja nawet nie mam kilofa żelaznego. Więc trochę słabo. Ale dobra, wykopmy sobie tutaj, chyba to też. O, lapis. Wykopię go w tym? Tak, wykopię. Ty, ja nie mam miejsca. O kurde, ty pierwszy raz nie mam miejsca! No kurczaki ty, ja się stąd nie wydostanę. A, jakie to uciążliwe. Dobra, wywalmy nasiona. Tak. Ile ja ich mam? Nasiona. Nasiona. No. No i się. Teraz wkopmy tą wełnę i wełnę i weźmy sobie lapis. Będzie może kiedyś do enchantowania naszych zbrojeczek. Gdybyśmy chcieli iść do endu, nie? To wtedy by nam się przydał, bo by nie byśmy nie mieli. Później bym, bym mówił, kurczę, czemu jego nie wziąłem, była taka okazja. Co, co tam się... A, dziura po prostu, dobra. Yy, idziemy dalej, idziemy dalej. Czy jest tu może żelazo? Żela... No, ja cię, czy ja widzę... Nie, to trawa. Ja cię kręcę. A, nie ma tu nic. Dobra, idę szukać dalej jakichś cave'ów. Dobra, widzowie, znalazłem, po prostu kopałem się pod ciebie i znalazłem na szczęście wodę i jakiś tam cave, więc sobie szybko zjedzmy. Mamy też sobie tutaj odrodzenie w razie co, więc możemy sobie schodzić. Dobra. Ej, witam. Czy ma... O, no wreszcie jakieś żelazo, nie? Bez żelaza to ja tam nic nie pójdę po diamenty, nie? Dobra, dawaj mnie, dawaj, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Tutaj mamy jeszcze. Dziękuję bardzo. I tutaj jeszcze dziękuję bardzo. Dobra. Eee, chodźmy sobie w dół. Ale tutaj ten cave jest naprawdę duży. Eee, nie pytaj. Dobra, eee, dobra, nic się nie stało. Po prostu, eee, no, małe usterki. Eee, hopa. Ten cave jest naprawdę duży. Eee, jest nawet redstone. Złoto też tam jest.
Ale ja na razie mobów to ja nie potrzebuję, wiecie? Dobra, kurczę, ja da, daj mi pochodnie. Daj mi... Co mnie klepie? Ja cię, dwa, dwa zombiaki. No to super, super, super. Szkoda, że nie mam nederytowych rzeczy, nie? Albo diamentowych, chociaż diamentową siekierę. Kur... Ty, one mnie zaraz rozbroją, nie? Dobra. Dobra, jedz, jedz, aż. Jedz to, jedz to, jedz to. O, ej! Żelazo? Skąd jest to żelazo? Ej, lol, nie. One wypadły z zombiaka, czy co? Naprawdę, lol. Ej, szkielet, nie chcę, nie chcę. Mały, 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 niedobry śmiertelnik. Zostaw mnie. Dobra, widzowie, ja postanowiłem, w sumie w następnym odcinku pójdziemy do tego cave'a, już znaleźliśmy, wiem, gdzie to jest, więc w następnym odcinku będziemy szukać tych wszystkich rud, więc em, ja się będę z wami żegnał, to trzymajcie się, to, to pa pa!